No niestety nie było żadnego polityka. Zostałem zwykłego pracownika. Niestety nie mogłem tego wszystkiego nagrywać, co tam z nim rozmawiałem, ponieważ RODO tak zwane. Ale otrzymałem od niego adres. Tu jest ten adres, gdzie ten pan Skoczek, który mnie pomówił, twierdząc, że ja tu właśnie w tym biurze byłem z kijem baseballowym. Nigdy nie chodzę z kijem baseballowym. To zarzucam kibiców, że wspieram to, co się robi i to, co kibice robią. No i że nieraz trafiają do więzienia za walkę z ubecką policją. No niestety mamy państwo, jakie mamy i to politycy powinni się tego wstydzić, że jest w państwie jak jest, no ale niestety, że nie mają honoru. Tak to mówi mój adwokat. Nie mają honoru, są to ludzie bez honoru i no niestety albo trzeba będzie zrobić naprawdę taki konkretny pucz, konkretną jazdę z tym dziadostwem, no albo nie wiem, potem się udam na tą ulicę i porozmawiam sobie z tym panem, dlaczego pomówił moją osobę, że niby byłem u niego z kijem baseballowym. Nigdy nie byłem. To, że mam sprzęty, byłem w wojsku, służyłem i lubię militaria. Wszystko będzie na moim kanale. Pozdrawiam Was serdecznie.